Drugi dzień z Ligą Mistrzów przed nami, ale tutaj nie najważniejsza kwestia jest do obgadania, bo kwestia jest taka, że 400 tutaj można dodatkowo zgarnąć za to, że Legia jutro nie przegra z Hibernian. I jest to opcja skierowana do osób, które jeszcze, stety bądź niestety, konta na Superbecie nie mają, więc jeżeli zwracam się może do Ciebie, ziomku, i uważasz, że Legia nie przegra jutrzejszego meczu, możesz zerknąć do pierwszego komentarza pod tym filmem, gdzie będzie znajdował się link do założenia konta. Podczas zakładania konta najważniejsza rzecz, jaka Cię interesuje na ten moment, to zatwierdzenie zgód marketingowych, no i tyle. Nic więcej tutaj nie musisz robić. Później do pierwszego depozytu masz przypisane kilka opcji. Ten pierwszy depozyt właśnie tutaj kilka opcji odblokowuje, bo no tutaj masz podwojenie do 200 zł, czyli możesz płacić sobie 5 dyszek minimum, dwie stówki maksimum, dostaniesz tyle samo we freebecie. Dodatkowo, jak założysz konto z naszego linku, wpłacisz właśnie minimum 5 dyszek, to oprócz tego freebeta, który jest podwojeniem, dostajesz 35 zł freebeta. Dodatkowo jeszcze, nie? To jest taka druga atrakcja. Jako trzeci tutaj podpunkt to Superbet nagradza za pobranie aplikacji. Wiem, dwie dyszki tutaj freebeta też wlatują. Ale wróćmy tutaj do promocji na mecz Legii. Tu wystarczy, że wpłacisz minimum 5 dyszek i również jesteś zapisany do tego. Te wszystkie jakby opcje łączą się. 5 dyszek wpłacasz i później grasz pierwszy kupon. To musi być właśnie pierwszy kupon po otwarciu konta, salda depozytowego, freebeciory w międzyczasie mogą wpaść, także trzeba uważać, żeby ten suwak odznaczyć. Singla grasz po prostu na 1x, na Legię Warszawa, za minimum 2 zł. No i jeżeli Legia nie przegra tego meczu, to w przeciągu 72 godzin dostajesz 4 stówki. No i ten bonus jest do trzykrotnego obrotu po kursie minimalnym łącznym 1,91. No i po tym wszystkim jeszcze czeka na Ciebie tydzień gry bez ryzyka aż do 3,5 tysiąca złotych zwrotu. I tu jest też bonus, też trzykrotny obrót, też kurs minimalny łączny 1,91. Jak ktoś jest zainteresowany, serdecznie zapraszam, żeby sprawdzić pierwszy komentarz, a my lecimy z konkursem. Dwie dyszki, jak zawsze. Jak zawsze na Superbecie. Co trzeba zrobić? Zostawić łapę w górę, zasubskrybować ten kanał i w komentarzu wytypać dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Wehen a Bayern Monachium. Typujecie do godziny 20:45. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie. No i tu, z racji tego, że to jest puchar, dogrywka się nie liczy, tylko regulaminowy czas. Wczoraj trafiliśmy dwa kupony. Słaby to był dzień, trzeba to przyznać, bardzo słaby. No ale te dwa kupony były bardzo ważne, bo Terror się przebudził, ograł lidera, a Erander swój mecz wygrał i tutaj wrócił szybciutko na pozycję lidera. Tam u góry się już naprawdę dużo fajnych rzeczy dzieje i jeszcze na pewno będą przetasowania. Ja sam jestem ciekaw, kto tutaj ostatecznie wyląduje na pierwszym miejscu, bo tu naprawdę jest ciasno. Erander 29 punktów, Paula 27 i tam czwórka, nawet szóstka w peletonie, no ale to już będzie ciężko. Dobra, dzisiejsze meczyki, tabelę możecie sobie teraz zerknąć i lecimy z kuponami. Jak zawsze tutaj 12 kuponów, 6 pojedynków. Zaczynamy od Gołębia z Paulą. Proszę bardzo, sam jestem ciekaw, co tutaj jest dzisiaj powybierane. Celta Vigo z Betisem.
Coś mi tu nie pasuje. To oni dzisiaj grają? W cieniu Ligi Mistrzów? Faktycznie, dobra, bo już myślałem, że jakiś zły kupon sobie wziąłem. Dobra, obie drużyny strzelą gola lub powyżej 2,5 gola po kursie 1,49 i Kopenhaga z Basel. Basel ma tutaj zrobić co najmniej 11 fauli, no tam 1-1, nie? Było w pierwszym meczu. Będzie to ciekawy rewanż. Paula tutaj jest podrażniona pewnie wczorajszą porażką i trzeba szybko wracać na zwycięską ścieżkę, a najlepiej tutaj zajrzeć właśnie do Azji, konkretnie do Japonii. Nagoya, Grampus, San Ferenc Hiroshima. San Ferenc Hiroshima ma tutaj zrobić 5 rzutów rożnych, o 11:30 już emocje. Kurczaki. I Tokio z Urawą Red Diamonds. Tokio ma tutaj zrobić co najmniej 5 rzutów rożnych, pół godziny później po pierwszym meczyku. No tutaj Paula się nastawia właśnie na popołudniowe, południowe emocje, nazwijmy to w ten sposób. Erander z Łysym jako drudzy dzisiaj. A, to jest też legendarne starcie. Wisła Kraków, druga z Avią Świdnik, powyżej 1,5 gola <laughs> i X2, no to jest super region, nie? To jest w ogóle odmęty czeluści, ja tam nie zaglądam na pewno, bo tam ciemno jest, trzeba własną latarkę za sobą brać. Pogoń druga, Szczecin, Zawisza, Bydgoszcz, no proszę, bliziutko tutaj. Powyżej 1,5 gola, Zawisza Bydgoszcz strzeli gola, handicap dodatni na Zawiszę Bydgoszcz plus 1,5, czyli mogą przegrać maksymalnie jedną bramką w tej konfiguracji, ale muszą też strzelić gola. I gol w drugiej połowie. I to taki bet builder to jest oceniany na 1,60 kursiwo. No dużo rzeczy musi się tutaj zadziać. Kurde, skomplikowany ten bet builder. No i tu Łysy, nie? Teraz następny. No se wyłącz, tak, żebyś nie wiedział, kto z kim gra. Dobra, Łysy. Co tam na dzisiaj masz? Łysy ma na dzisiaj singla. Trebla w singlu nawet. Bet builder na Kopenhaga z Basel. Powyżej 1,5 gola. Poniżej 6,5 kartek. I powyżej 7,5 rzutów rożnych. No i ta linia na karteczki tu mi się nie podoba. Ja wiem, że wysoki under i tak dalej. Wiadomo, co tam się z tymi wysokimi underami czasem dzieje. Coś ty Łysy zrobił. Freddy z Bulą. Lecimy dalej. Freddy, AEK Larnaka Bran. AEK Larnaka ma wygrać i AEK Larnaka ma wykonać co najmniej 3 rzuty rożne. Ty, to jest singiel. A mówił Freddy, że singli już nie będzie grał. Kurde, ciekawe. Znaczy bet builder, nie? Z jednego meczu. 2,50 kursiwo na to. No i Bula. Tu jest z Fredim. Karabak z Ferencvaros. Obie drużyny strzelą gola po 1,65. No i to samo Celta Vigo z Betisem. Obie drużyny strzelą gola po 1,69. Dwa podobne kursiki. 2,78 z tego wyszło. 2 BTTS. No co może pójść tutaj nie tak? No i Terror, nie? Terror generalnie w tej edycji Ligi Typera jest na którym miejscu obecnie? No właśnie wczoraj wygrał meczyk, także przeskoczył tutaj Sepka. Już miałem żartować, że Terror to jest taki ziomek na imprezie, który ma słabą głowę i co pół godziny pytasz się go, czy żyje i on co jakiś czas pokazuje kciuk do góry i trafia kupon, ale to bardziej o gołębiu teraz. Bo tutaj Terror był długo na ostatnie miejsce, ale tu widzę gołąb go tutaj zastąpił godnie. Dobra, lecimy. Już starczy tych żarcików suchych. Terror ze mną jest. Okej, lecimy. Terror jako pierwszy.
Wehen Wiesbaden, Bayern Monachium. W pierwszej połowie mają paść co najmniej dwie bramki. No tu Bayern się po Lipsku przejechał, nie? W pierwszej kolejce. Może być ciekawie. I Kopenhaga z Bazyleą. Obie drużyny wykonają co najmniej 9 fauli po 1,58. No i teraz ja jestem tutaj jako dokładka do tego wszystkiego. Ja mam na dzisiaj dubla. Benfica ma wygrać z Fenerbahce. No już nawet w pierwszym meczu wyglądali w mojej ocenie dużo lepiej niż Fenerbahce. No tam co prawda czerwoną kartkę chyba dostali, nie? I dlatego było 0-0. Tak, czerwoną kartkę w 71 minucie i tak wytrzymali tutaj 0-0. Także troszkę tutaj statystyki zakłamują to wszystko, przynajmniej w mojej opinii. I wydaje mi się, że dzisiaj po prostu wygrają w regulaminowym czasie, sobie zrobią awans. I Klub Bruges z Rangersami powyżej 2,5 gola. Myślę, że tutaj Rangersi jeszcze nie powiedzieli ostatniego słowa i jeszcze tutaj zobaczymy nawet w rewanżu brameczki. W pierwszym meczu było 3-1, także czemu by mieli tego nie powtórzyć? Ja przynajmniej tak myślę, nie? Dziadek z Peterkiem. Klub Bruges, Rangers. Rangersi mają wykonać co najmniej 4 rzuty rożne. Kopenhaga z Bazyleą, obie drużyny co najmniej 9 fauli. To już chyba dziś było. Coś gdzieś było, kurde. I Peterek. Peterek tutaj odpowiada swoim dublem, treblem, dublem. Fulham, Bristol, no Puchar Ligi, jeszcze tutaj dzisiaj też jest w cieniu Ligi Mistrzów. Powyżej 8,5 rzutów rożnych i Oxford United z Brighton. Obie drużyny wykonają co najmniej 3 rzuty rożne. Po kursie 1,61, 2,35 wyszło łącznie. No i na koniec wisienka na korcie, Sebek z Fabregasem. Klub Bruges z Rangersami powyżej 21,5 fauli. No i tu jest kwestia taka, że Rangersi chyba raczej by musieli strzelić szybko bramkę, żeby jeszcze tutaj podnieść temperaturę tego spotkania. Zresztą ja też uważam, że oni tutaj są w stanie jedną, może dwie strzelić, jak odpowiednio do tego meczu podejdą. Także jeżeli by tak było i scenariusz tutaj tego meczu poszedł w stronę Rangersów, to te faule jak znalazł. Gorzej jak tutaj Brugia strzeli bramkę pierwsza, to już może zabić ten dwumecz. Benfica, Fenerbahce powyżej 23,5 strzałów. O, z ciekawości zerknę, ile było w pierwszym meczu. Wiadomo, tam dalej tutaj jest ten kasus czerwonej kartki, ale było 23 strzały oddali, według Flashscora przynajmniej, czyli tutaj mają jeden więcej oddać. No jak nie będzie żadnej czerwonej kartki, to myślę, że będzie to do zrobienia i prawie bym zapomniał o Fabregasie. Tu jeszcze o Fabregasie trzeba powiedzieć, co tam Fabregas na dzisiaj wymyślił. Piękne rzuty rożne w meczu Benfiki z Fenerbahce, powyżej 10,5 na singlu. Jeszcze raz tutaj zerknę do pierwszego meczu, no i było 8. Mało. Także po prostu teraz Fabregas leci w drugą stronę, że tutaj ten worek z rzutami różnymi po prostu nie będzie miał takiej małej dziurki, gdzie one tam będą kapały delikatnie. On będzie miał taką wielką dziurę od dołu i wszystkie rzuty rożne wypadną w sekundzie. Tak to wygląda. Dobra, mamy na dzisiaj kupony wszystkie obgadane. Dzięki bardzo, o 15 odpalam dzisiaj live'a na Obstawiamy, także zapraszam serdecznie. A jak ktoś nie wbija, to życzę miłej środy i trzymam kciuki za wasze i nasze kupony jak zawsze. Niech się tam zieleni. Siemano, bawcie się dobrze.